Siemanko, pora na materiał na temat Vecny, wydać swoją opinię. W końcu miałem trochę okazji nim pograć i generalnie osobiście powiedziałem, że Vecna jest usposobieniem tego, że jeżeli jesteś do wszystkiego, to jesteś do niczego. Osobiście totalnie rozumiem, gdzie ludzie widzą w nim taki wielki power z dwa powody. Jeden, jakość jego powerki, dwa, cooldowny. Zacznijmy właśnie od tego drugiego, czyli cooldowny, chciałem powiedzieć pierwszego. A, czyli jeżeli użyjemy jakiegokolwiek spella, mamy trzydzieści osiem sekund cooldownu. Czyli nawet jeżeli powiedzmy zrobimy jakiegoś hita czy coś, to żeby ponownie tego użyć, musimy poczekać trzydzieści osiem sekund. Więc raczej wszyscy Vecnę, które będą się uczyć i raczej będą grać im więcej, będą chcieli grać te addony, które teraz mam, czyli a, Ring of Spell Storing, który daje cztery sekundy cooldownu mniej, Pace Kit, czyli trzydzieści cztery sekundy mamy wtedy, oraz za każdy basic attack mamy minus pięć sekund, więc dzięki temu możemy spamować po prostu mocą. I raczej to mówię, będą wszyscy grali, właśnie ci, co się uczą, ci, co grają po prostu Vecną, po prostu możesz używać swojej powerki częściej. I właśnie jakie on ma powerki? Mage Hand powoduje, że tworzymy magiczną rękę, która blokuje paletę na cztery sekundy albo ją podnosi, jeżeli jest rzucona. I okej, domyślnym zadaniem ręki jest wyłapanie idealnego timingu, jak sur będzie rzucał paletę, wtedy możemy ją instantowo podnieść i walnąć hita, co brzmi dość silnie, prawda? Natomiast tak jak mówię, trzydzieści osiem sekund cooldownu to jest, więc nawet jeżeli to zrobimy, nie możemy tego powtórzyć zbyt szybko. Musimy grać te addony, żeby móc potencjalnie to użyć wcześniej, ale nawet jeśli to trwa dość sporo. I dodatkowo ma to dostać nerfa. Będziemy mieć znowu zero przecinek pięć podnoszenia sekundy palety. Plus nerfią addon, więc generalnie ręka będzie jeszcze gorsza i jakby nie sądzę, żeby była ona jakaś przesadnie O P. Musimy mieć idealny timing, żeby to zrobić. I dostaje nerfa, trzydzieści sekund, trzydzieści osiem sekund. That's weird. That's weird. Natomiast mówię, mamy jeszcze niby zastosowanie takie, że blokujemy paletę na cztery sekundy, natomiast szczerze, to brzmi jak do-, gorszy doktor. Dostajemy slowa, za użycie tego, mamy tylko cztery sekundy blokady. Jeżeli nie złapiemy dobrego timingu, no to w sumie mamy trzydzieści osiem sekund cooldownu. Wyobraźcie sobie, że doktor rzuca szoka i ma trzydzieści osiem sekund cooldownu. To nie do pomyślenia, prawda? Więc no ta ręka jest taka, no spoko, natomiast mówię, no to jest trzydzieści osiem sekund cooldownu, będę cały czas powtarzał, trzydzieści osiem sekund cooldownu. Jeżeli nawet zrobicie to dobrze, to macie trzydzieści osiem sekund cooldownu. <laughs> Pewną częścią jego powera jest Flight of the Doomed, czyli rzucamy takie pięć szkieletów, które lecą w powietrzu i ranią survivorów i przelatują przez ściany. Natomiast kontrą na to jest po prostu przejście pomiędzy szkieletami albo po prostu kucnięcie, bo one, tak mówię, są w locie i surwów, którzy są kucnięci, nie ranią.
Więc generalnie jest to bardziej taki power, który blokuje jakieś możliwości vaultów, rzucenia palety, natomiast on ma takie dwa ciekawe zastosowania jak na moje. Po pierwsze, różnice poziomów. To jest killer, który w sumie zyskuje z różnicy poziomów. Jeżeli surf jest nad nami, nasze szkielety są jakby zależne od po-, naszej pozycji, więc możemy po prostu szkielety rzucić z dołu i wtedy nie można ich zdodżować kompletnie na kucnięcie. Co powoduje, że nasza siła jest po prostu większa i abstrakcyjnie ten killer jest dobry po prostu właśnie dzięki temu na bagnie. Jest dużo różnic poziomów. Kolejną rzeczą to jest to, że możemy rzucić Flight of the Dome dosłownie od razu na surwie, że ma po prostu jakby instantowego hita i ma bardzo mało czasu na reakcję. Więc wymasterowanie timingu tutaj dużo pozwala nam, żeby dostawać dodatkowe hity, tylko tak jak cały czas mówię, trzydzieści osiem sekund cooldownu. Jeżeli zrobimy tego, z tego hita, dalej musimy czekać cooldown. Dalej Surf ma jeszcze dużo możliwości i gra po prostu na M jeden Killera. Kolejnym spellem, którego trochę mało używam, jest Dispelling Sphere, który powoduje, że kastujemy taką bombę przed siebie, który leci przez dwadzieścia pięć sekund, pięć metrów na sekundę i po prostu wykrywa nas survivorów za pomocą Killer Instinctu, jeżeli ktoś nie wejdzie w tego, tą sferę, plus wyłącza ich magic itemy na minutę. O magic itemów za chwilę jeszcze. I mamy flya, który daje nam po prostu, można powiedzieć, takiego dasha, po prostu wznosimy się w powietrze, lecimy do przodu a, i po prostu zyskujemy dystans. Przy okazji możemy zwoltować za pomocą temu jakieś volty bądź palety, więc to można też wcześniej wykorzystać jakkolwiek, ale zależy od renderu oczywiście. Więc to są właśnie same spele Licha i mogą się wydawać właśnie niezbyt silne czy coś, no to dodatkowo surwy mają jeszcze itemy, które kontrują go. I najważniejszym zdaniem są dwa. Pierwsza jest to, że widzimy, kiedy killer, e, prokuje, że aktywuje Flight of the Dome, czyli właśnie te szkielety. Widzimy jego aurę, widzimy szkielety, więc możemy się łatwiej przystosować wcześniej do tego, że w ogóle nas atakuje i skontrować to. Kolejną rzeczą jest to, że są takie budki, które dają nam siedem procent haste'a, kiedy Magic Hand jest aktywowany. Więc jeżeli byśmy chcieli grać właśnie pod blokowanie palet, to jeżeli ktoś ma te budki, nie jesteśmy w stanie w ogóle go ograć, po prostu z tym speed boostem on wygrywa na spokojnie i tylko właśnie na podnoszenie palet jesteście w stanie cokolwiek zrobić. E, mamy jeszcze special itemy, rękę i oko Vecny. Ręka powoduje, że jak wejdziemy do szafki szybko, to tracą health state'a, teleportujemy się do losowej szafki na mapie, więc potencjalnie możemy być po prostu po drugiej stronie mapy i tracimy chase'a jako Vecna. Oko Vecny, moim zdaniem troszkę ciężej jest to wykorzystać, ale jeżeli wejdziemy do szafki i potem z niej wyjdziemy, dostajemy haste'a dużego, chyba tam dwadzieścia pięć procent, jak pamiętam, i jesteśmy niewidzialni dla Vecny. Natomiast jeżeli Vecna będzie zbyt blisko, można nas postapnąć, też nas słychać, a więc generalnie da się cokolwiek to zrobić, natomiast Kwestia od pozycji. I tyle z jego przydługawego opisu mocy. I jeżeli miałbym go tak oceniać faktycznie, dla mnie osobiście jest mega fun killerem, chociaż czasami są takie sytuacje, masz się wrażenie, że jesteś totalnie useless, że twoje powerki nie mają żadnego impaktu, bo tutaj użyjesz tego, to ci tak skontruje, tutaj użyjesz tego, to ci tak to skontruje. Więc generalnie, tak mówię, nie widzę w nim tej powerki, o której część osób mówi. Mam wrażenie po prostu, że bardzo dużo benefituje jednak z tego, że dostaje surów, którzy mają tą niewiedzę, ale jeżeli trafisz na surów, którzy wiedzą, jak grać na Licha, to nie jest on takim naprawdę silnym killerem i można go bardzo złomować. Mimo wszystko jest, mówię, sądzę, mega fun killerem, który wybiera sobie właśnie abilitkę. Fajnie jakby w przyszłości było więcej killerów, którzy mogą wybierać swoje abilitki, a nie są jakby bardzo sztywnymi killerami. Pod tym względem zdaniem Lich jest właśnie taki bardzo przełomowy, że ma właśnie to menu abilitek. Um, nie wiem też, jak właśnie w przyszłości wyjdzie to, bo jeżeli Mage Handa znerfią, Fly to do mnie jest dość moim zdaniem ciężkie do użycia dla przeciętnego gracza, tak mi się wydaje. Boję, że Lich raczej będzie niegrany przez ludzi na ogół w przyszłości już. Będzie po prostu mega frustrujące, że on nie ma tego takiego impaktu. Sądzę, że właśnie jego ability są dość ciężkie do użycia dla przeciętnego gracza, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ja osobiście muszę też jeszcze trochę potrenować, bo sądzę, że mogę z nim robić jeszcze więcej. Natomiast jak mówię, i tak nie widzę tego powera, żeby to był aż taki power. Więc takie jest moje osobiste zdanie i chyba co chciałem już o nim to powiedziałem tak naprawdę. Nie wiem, zobaczymy, jak już to pozmieniają. Rękę niby ma coś nerfa, czy zostanie coś na przykład innego w zamian. Zobaczymy. Natomiast wszystko pokaże nam przyszłość. Więc tyle z materiału, zobacz na Twitcha, link w opisie, mówię, jak to oglądacie, prawdopodobnie już w farmie sobie Blood Pointsy na rocznicę, bo dzisiaj rocznica. Pewnie jakoś koło siedemnastej albo troszeczkę później, w zależności oczywiście, że będzie na przykład dzisiaj backfish czy nie. No i co? Zapraszam do materiału z gry Vecny. Tak nie ma dla mnie sensu, no ale... Okej.
Let us test their constitution.
Mimik.
To the skies. Wonderful.
No i powiedz, co ma sens w życiu, odpowiedź brzmi nic. Życie samemu sobie nadajesz sens.
Your time draws near.
Jeżeli w twoim życiu nie ma nic sensu, to żeby myśleć, co robię swoim życiem. Dążenie przez życie bez celu, po prostu żeby dążyć, to jest najgorsze, co można samemu zrobić sobie. Mass ending? Mhm.
Join the hunt. You will pay for this.
Jak ja napigram? Last Will plus Workshop Grease. Poddaszę. A ja zagrałem, wszystkie moje buildy są podwyższeni streak. Zakładka z buildami na dole. Tam masz wszyściutko.
Like the crows.
<laughs> Aj karamba! Coś z tym balansem nie pykło. Widzowie.
From the dark.
Hmm, jestem kiedy gonić.
Cursed flame. Perhaps this will do.
Tam pójdzie na okno, ale okej. Teraz jak się tu ma kolejną paletę. Może nie wykło. Nice. Bardzo dostanę stuna. To jest drugi, prawda? Mhm.
From the dark. Endless arcana. Hold them.
A, nie mam szkieletu dostępnego.
Ah, here it is.
To wyszło przypadkiem.
I am just the thing. Of many eyes. What tool to unravel them?
Mimik.
Impossible Geometry. Manipulate. Cursed flame.
Dobra, zostaw was pod sobą. G G. Miał left behind. Hey buddy. Okay. I raczej właśnie najszybciej widział te combo addon, co ja gram. I double cooldown. Jeden zredukuje ci o cztery sekundy, drugi o pięć za każdego hita. I że możesz używać jego mocy jeszcze częściej. I to są moim zdaniem dobre addon do nauczenia się jego mocy, no bo to nie masz mocy, co nie? Nie, nie dwanaście. To jest co się stało. Właśnie, zdaję sobie sprawę, że Chucky spada mu cooldown już w trakcie. Mam bad timing. Już w trakcie Slice and Dice. Zanim skończy Slice and Dice, będziesz miał cooldown, to będziesz miał dziewięć sekund cooldownu. To jest tak samo jak było z tym, z Blightem. Że niby miał cooldown, ale w trakcie już rozwalania palety, aż tfu, cooldownu animacji już się ładował cooldown. Więc można powiedzieć, że realnie miał cooldownów mniej. I to jest coś, czego nie można niezauważenie tego ominąć, co nie? Bo to jest mega istotne, że cooldown ładuje się już w trakcie atakowania. To że on jest taki, a nie inny.
Hate me.
Siema, Krzycon? Yo, yo. Ja tylko sądzę, że potencjalnie, aktualnie Chucky
Your time draws.
może być w ścisłej topce killerów, co nie? Przez ten buff. Bo sorry, ale to, że możesz sobie... Boże, znowu to nie weszło. To, że możesz sobie bić surwa po zniszczeniu palety od razu, bo grasz brutalkę.
I to, że możesz po prostu tak transponować tą mocą, że to jest masakra, to, to jest mega istotne. To nie jest zmiana, którą można przejść obojętnie. Powiem, że na kursa, kiedy jest różnica wysokości. To jest poglok. Lubię nowego killera? Tak, ale niezbyt silny.
Perhaps this will do.
Ale jest fun. Lubię go. Ale irytuje mnie to, że czasami jest taki feeling, że jest totalnie powerless. What that hard. Ale trochę to wynika z mojej braku umiejętności jeszcze grania nim. A nawet jeżeli masz grać, to i tak będziesz miał momenty, gdzie będziesz czuł się powerless. Um, okej. Okay. Powiem być dłuższy? Już jest dłuższy. Powiem, że jest teraz dłuższy? Nie sądzę. To jest okej. No i naprawdę nie, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek dożyję mapy, znaczy tego killera, gdzie mogę powiedzieć, że jego jedna z lepszych map to jest bagno. To jest tak abstrakcyjne dla mnie.
Yes. Perfect.
Jest dobrym zamiennikiem dla osób, które nie chcą grać Blightem? Nie rozumiem porównania, ale okej. Niezły hit? A, normalny.
Require a sacrifice.
To nawet jeśli nic innego by nie zrobił w tym meczu. W tym momencie.
You pay for this.
Nie był super? Cześć, przewidziałem. O właśnie.
Ja się zastanawiam sobie, czy ja po locie mogę zablokować raz okno. Wydaje mi się, że to akurat robię błąd. Ja zbytnio wlatuję w środek. Jeden można dać na dłuższy lot. Jest jeden addon na pół sekundy dłuższy lot. To jest jakiś insane? Eee.
Die by my hand.
Nie, naprawdę bawi mnie ta mapa. To jest tak głupie. Tak to bardziej demo jak już? Jak takie możesz porównać do demo? Ej, to się bardziej wygląda z Sonicsem. To można do Blighta bardziej porównać. Jak ty możesz porównać takiego do demo? What? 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 To kiedyś przerasta, nie możesz na niego grać? Widzisz kiedy ty wciskasz kontrol. Widzisz rękę? Umierasz. S F hard. Ta filozofia. Bo Blight to movement, a czaki to też jakby nie patrząc. Dlatego niby masz movement. What the fuck? Ja sobie rozmawiałem, powiesz, że większość killerów jest Blightem. Ba, każdy killer w sumie jest Blight, bo M jeden też daje ci movement. W życiu. Czyli na padzie słychać. Chwilać? Dokładnie. No jak nie masz kontrola, to skill issue, no co mogę ci powiedzieć. Oj, te hard mają.
Jeżeli mi tylko sprawia, że nie możesz tylko stawiać więcej niż jednego killera? Nie, no dwóch możesz. A, że tego samego? Wolałbym raczej różnych. Na ogół. W szczególności teraz, kiedy po tygodniu w killerach nie grałem bardzo dużo. O. Oh man. Za daleko to było. G G. Hag? Nie, Hag nie gram. Zielone, które sody zbierają grając na Licha mają pozyty- same pozytywne efekty? No tak. Ciekawe zbiera rzeczy, które tylko ich nerfią.
To the sky.
G G.